Pierwszy raz w historii Auto Import Nieporęt, SAAB 9-5, model NG, czyli New Generation. Ostatni tak naprawdę model Saaba, ostatni model Saaba dostępny w ogóle. Po tym modelu firma SAAB została zamknięta. Auto było produkowane od 2011 roku do 2013 bodajże, przez 2 lata, albo się mylę, między 2010 a 2012. Jest to bardzo rzadko spotykany samochód na polskim rynku i nie tylko. Złośliwi będą się śmiać, że jest to Opel Insignia ze znaczkiem Saaba. No i tutaj trzeba wyprostować, że tak naprawdę z Opla Insignii tutaj za wiele nie ma, oprócz płyty podłogowej. Wiadomo, producent, czyli marka SAAB, miała zrobić samochód na podstawie Insignia, ale zrobiła wszystko po swojemu. No i widać to też po tym egzemplarzu, on kompletnie inaczej wygląda jak Opel Insignia, dużo lepiej się prezentuje. Wnętrze jest dużo, dużo większe, Insignia jest bardzo małym samochodem w środku, tutaj wnętrze jest bardzo duże, także tutaj tych złośliwych wszystkich przestrzegam, bo jest to naprawdę ostatni SAAB i mogę powiedzieć z ręką na sercu, że jest to naprawdę prawdziwy SAAB. I tutaj mamy 2 litry turbo, benzyna, BioPower, 220 koni i co najważniejsze, jest to wersja europejska, auto sprowadzone ze Szwecji, bezwypadkowe w 100%, w odróżnieniu do samochodów sprowadzanych ze Stanów. Jest to naprawdę rzadki temat. Bardzo ciężko kupić taki samochód. Ja bardzo chciałem kupić i mi się udało, aczkolwiek poszukiwania tego modelu bardzo długo trwały. Mamy tutaj wersję Linear, czyli podstawową, ale fajnie doposażoną, także nie jest to taka wersja podstawowa. Jest to wersja podstawowa tylko z nazwy. Mamy lampy ksenony, mamy LEDy, mamy czujniki parkowania z przodu, z tyłu, mamy rozpoznawanie znaków drogowych, mamy asystenta pasa ruchu, mamy nagłośnienie Harman Kardon składające się z 11 głośników. No i jest tam parę takich, mówię, dodatkowych rzeczy. Lista tego wyposażenia jest dosyć długa. No nie jest to najbogatsza wersja, nie jest to wersja Aero, nie jest to wersja Vector, ale naprawdę mówię, ten model jest tak rzadko spotykany, że tutaj za bardzo bym nie wydziwiał. Jest to 2011 rok, bardzo niski przebieg, bo zaledwie 160 tysięcy kilometrów i 160 tysięcy wybiło w Polsce. Jak auto kupowaliśmy, miało dokładnie 159 z groszem.
Nie wiem, jak Wam osobiście się ta bryła nadwozia podoba. Mi się podoba i najważniejsze w tym samochodzie jest to, że naprawdę ten samochód się wyróżnia. Mówię, złośliwi mówią, że to jest Opel Insignia. No to znajdźcie takiego Opla Insignia właśnie, która wygląda jak ten SAAB. I no, Insignią może jeździć każdy, czy przedstawiciel handlowy, czy jakaś tam management, czy zwykły Kowalski, a naprawdę tych Saabów jest bardzo mało i ze świecą szukać fajnego, zadbanego egzemplarza, mówię bezwypadkowego. Tutaj macie egzemplarz bezwypadkowy, lakierowane były dwa elementy, lakierowany prawy tylny błotnik i lakierowany dach. Dlaczego był lakierowany dach? Dlatego, że tutaj mamy, tak jak widzicie, nad przednią szybą takie zejście do dołu, tak linia schodzi i po prostu były odpryski od kamyków. Mamy zdjęcia od Szweda, jak to wyglądało. Zwykłe odpryski, dlatego był lakierowany dach. Nikt nie lakieruje dachu w połowie, tylko lakierujemy zawsze w całości, także tutaj mamy drugą powłokę na dwóch elementach, na dachu i na prawym tylnym błotniku. Prawy tylny błotnik, z tego co czytałem, też pojawia się korozja, lubi pojawić się korozja przy łączeniu ze zderzakiem. Prawdopodobnie taki tutaj był powód lakierowania. Jeżeli chcecie sobie sprawdzić przebieg samochodu, możecie sobie sprawdzić po numerach rejestracyjnych. Auto jest zakupione od trzeciego właściciela, trzy osoby prywatne. W systemie tych podmiotów jest dużo więcej, ale to jest samochód bardzo drogi w zakupie, jeżeli chodzi o auto nowe. Przypominam, że nowy samochód tego typu kosztował 250 tysięcy. Też z uwagi na właśnie cenę tego samochodu, te samochody się bardzo słabo sprzedawały. No bo za 250 tysięcy mogliśmy sobie kupić Audi A4 czy coś z BMW, czy z Volvo, więc no dużo bardziej markowe marki, a nie SAAB, który tak naprawdę kończył swoją produkcję. Dlatego też dlatego jest dużo podmiotów, bo po prostu auto było leasingowane. I było leasingowane na początku, później, także mówię, tych podmiotów jest sporo. Jak auto jest sprzedawane w Szwecji, to też jest sprzedawane poprzez pośrednika i wszyscy pośrednicy są dopisani, łącznie z moją firmą, która też jest dopisana do ilości właścicieli tego samochodu. Liczą się osoby prywatne i tutaj mamy trzy osoby prywatne. Samochód tak się prezentuje z zewnątrz. Uważam, że linia jest naprawdę fenomenalna, nietuzinkowa, niespotykana. Mówię, 9-5 NG spotkać na ulicy to jest bardzo rzadki temat. Co my przy aucie zrobiliśmy? Macie kompletnie nowe hamulce przód, tył, nowe tarcze, nowe klocki, nowe sprężyny z tyłu. Opony mamy Bridgestone'a 2016 rok. Tutaj mamy felgę 17-calową. Także opona letnia jeszcze sobie długo posłuży. Czteroletnia, ale bieżnik bardzo ładny. Dobra, przechodzimy do wnętrza. Pokażę Wam wnętrze, które po tym widać, że naprawdę Z Opla tutaj została tylko płyta podłogowa i nic więcej. Przechodzimy do wnętrza. Tutaj mamy przepastny bagażnik według danych technicznych 550 bodajże litrów. Bardzo dużo, nie ma charakterystycznego zgubienia tutaj linii, tak jak w Insignii, że jeszcze nam wystaje nie wiadomo ile czy zderzaka. Nie wiem, kto projektował Insignię, że tak zrobił. Na pewno minusem połączenia z Insignią jest to, że samochód jest dosyć ciężki. I to jest główny minus tego, że jest to kooperacja z Oplem. Z wyposażenia dodatkowego zapomniałem powiedzieć, że mamy jeszcze system Keyless Go, czyli odpalanie bezkluczykowe. Tak wygląda wnętrze. Tutaj macie nagłośnienie Harman Kardon, to też było dodatkowo doposażone. Mamy aktywne zagłówki, jak widzicie. No i nie wiem, czy ktoś ma porównanie. Ja mam porównanie, wiem, jak Insignia wygląda z tyłu. No tyle miejsca na pewno w Insignii nie ma, więc no naprawdę mało jest tych rzeczy, które łączą Saaba z Insignią, oprócz tego, że jest płyta podłogowa. Tutaj naprawdę konstruktorzy Saaba postarali się, żeby to był ich model, a nie żaden skopiowany Opel. Fotele takie typowo sabowskie, takie ala lotnicze, kierownica. Mówię, tutaj jeszcze jest silnik BioPower, czyli przystosowany do jazdy na etanolu. Na etanolu ma tam chyba 5% wyższą moc. Etanol, czyli paliwo E85, będzie dostępne też w Polsce. Już na niektórych stacjach jest dostępne. Pokażę Wam kierownicę. Mamy sterowanie radia z kierownicy, mamy jakieś komunikaty głosowe, mamy tempomat, przebieg widzicie na zegarach 160 078. Skrzynia manualna sześciobiegowa, odpalanie, mówię, bezkluczykowe. Tutaj mamy czujniki parkowania, asystenta pasa ruchu, podgrzewane przednie fotele, klimatronik dwustrefowy w pełni sprawny. No tak to się prezentuje, nie ma nawigacji. No i pewnie jeszcze paru iluś tam bajerów nie ma. No nie jestem mocny akurat w tym modelu, bo mam pierwszy raz taki samochód i strasznie się nim jaram, nie ukrywam. To jest bardzo rzadki temat i lubię mieć auta, które są nietypowe. Tak wygląda silnik. Silnik typowo konstrukcja Saaba 2.0 turbo, 220 koni tutaj w tym przypadku. Silnik na łańcuchu. Tutaj ważną kwestią jest kontrolowanie napięcia tak zwanego rozrządu balansu. Często siadają łyżwy prowadzące, które są plastikowe i przez to rozciąga nam się ten łańcuszek. Należy to kontrolować, jeżeli na zimnym silniku odpalimy i słychać charakterystyczne dzwonienie, warto od razu jechać do mechanika, nie czekać i sobie to wymienić. My tutaj to sprawdziliśmy.
Napięcie łańcucha jest w stanie idealnym, został wymieniony napinacz i łyżwy prowadzące, bo już były w stanie słabym. Aczkolwiek rozrząd jest przez nas sprawdzony, także jeszcze posłuży długo. Interwał tutaj wymiany tego balansu to jest bodajże 180 tysięcy. No tutaj jak widzicie skończył się wcześniej, bo przy 160 tysiącach. Także spokojnie 150-120 tysięcy bez problemu tutaj na tym rozrządzie można zrobić. Tak się prezentuje, mówię, auto pod maską. Można zwrócić charakterystyczne elementy, czyli osłony termiczne, kompletnie nigdzie nie wygryzione, nie uszkodzone. Samochód pod maską naprawdę wygląda idealnie. Przechodzimy do dokumentacji samochodu. Do auta mamy książkę serwisową, mamy plik faktur i przeglądów, mamy dwa kluczyki Keyless Go, bardzo ładne kluczyki, bardzo mi się podobają wzór tych kluczyków. Naprawdę fajnie to wygląda. Tu mamy książkę serwisową do samochodu. Już pokazuję, jak ona się tam prezentuje. Mówię, w Szwecji biały gral, jeżeli chodzi o ten model. Bardzo ciężko kupić, mówię, na rynku europejskim ten samochód. Jak widzicie, serwisy. Pierwszy serwis mieliśmy w 11 roku w listopadzie, drugi w 12 roku, w 13, w 14, olej cały czas 5W30, w 15, w 17 i w 18. Także tutaj jak najbardziej zalecam wymianę oleju w silniku. Także tutaj no, możemy olej oczywiście wymienić w cenie. Jeżeli chodzi o historię tutaj przeglądów, ostatni przegląd tutaj mamy ze stycznia bodajże 19 rok, 139 tysięcy, tutaj z 18 rok styczeń 119 tysięcy. Tutaj mamy jakąś fakturę na wymianę oleju. Jest tych, mówię, tych dokumentów trochę. Także jak ktoś lubi papierologię, to sobie może tutaj pobuszować. Jest czym wybierać. Wszystkie te przeglądy, które tutaj macie, są też dostępne w internecie za darmo do sprawdzenia. Tutaj mamy fakturę na wymianę napinacza i prowadnic w silniku. Jest jeszcze faktura na wymianę tarci klocków hamulcowych i tylnych sprężyn. Mówię, kwestię oleju możemy załatwić w cenie. Cena tego samochodu będzie w granicach 45 tysięcy. Nie jest to wygórowana cena za samochód, za wersję europejską, czyli nie samochód powypadkowy ze Stanów, tylko egzemplarz bezwypadkowy. Także jest to cena uśredniona, jest bardzo mało tych samochodów ogólnie, zazwyczaj wszystko jest w dieslu. Z silnikiem benzynowym dwulitrowym jest bardzo mało. Oczywiście topowa wersja Aero to było 2.8, no ale 2.8 jest znacząco droższy w utrzymaniu ten silnik i w serwisowaniu. Także tutaj cena w granicach 45 na gotowo, po opłatach na fakturę VAT marża, czyli nie będzie opłaty skarbowej.
Popatrzmy sobie jeszcze na linię z zewnątrz. Naprawdę samochód ciężki do przywiezienia, znaczy do kupienia w Szwecji. Po prostu te samochody są bardzo drogie i tutaj mówię, ja takie auto polowałem, chciałem mieć w ofercie, bo lubię, mówię, samochody nietuzinkowe i ten samochód na pewno taki jest. I myślę, że trafi do jakiegoś fana marki pewnie, który już takiego auta pewnie długo szuka. Dobra, tak wygląda SAAB z zewnątrz. Zobaczymy sobie 9-5 NG od spodu. Także wsiadamy i lecimy na stację diagnostyczną. Zobaczymy sobie Saaba od spodu.
Przyniosę wam zmywaka do
Tak się prezentuje NG od spodu. Jeszcze nowe sprężyny. I wydech. Wydech jest mocno skorodowany. Na pewno za jakiś czas będzie do zrobienia. No tak to wygląda, to całkiem przyzwoicie. Teraz przyświecimy, pokażę, że nie ma autowycieków. Niedobrze widać wszystko. Tak to się prezentuje od spodu. Jak na ostatniego Saaba naprawdę wygląda nieźle, no oprócz tych wydechów, mówię, te wydechy, tutaj końcowy wydech. No pewnie niedługo, znaczy niedługo, no pewnie zima dwie i będzie do wymiany. Już naprawdę jest spora korozja na nim. Nie ma żadnych luzów, puków, stuków, nowe hamulce przód, tył, nowe sprężyny z tyłu. No i bardzo ważną rzecz, czyli rozrząd sprawdzony przez nas. Kwestia tak naprawdę napinacza. Tak zwany rozrząd balansu. Tak się prezentuje SAAB od spodu. Ostatni SAAB dostępny na rynku. Prawdziwa gratka dla fanów. Ja bardzo chciałem mieć ten samochód w ofercie. Bardzo długo go szukałem, tak jak mówiłem. No i udało się kupić. Także zapraszam do subskrypcji naszego kanału, do obserwacji nas na Facebooku. Pozdrawiam.